Siema, z tej strony A C C P T V, to kolejny odcinek z pokazu budowli i budowania Minecraft. Zobaczymy, co tutaj wam pokażę, co zbudowałem. Trochę umeblowimy jakiś budynek, który jest pusty. No i zapraszam na oglądanie subskrypcji kanału, lajkowana, komentowana. I wam pokażę trzy albo dwa budynki zbudowałem. Nie, dwa, no. Trzy, no. Dobra, trzy budynki zbudowałem nowe. Wam pokażę. Dobra, no wam... Najpierw wam pokażę te lepsze budynki. Tylko co oni są? A, dobra. Wiem, gdzie są. Tutaj mam taki kolejny bud-, tu jest jeden budynek. O. Takie przejście. Jeśli robię te przesiemiane szyby na, na, na każdym miejscu mostu. Pokażę wam pierwszy budynek zbudowany. Takie zasłony niby to są, żeby nikt nie wisiał, co tu są jakieś drzwi. Wchodzę się. O. Umeblowany się. Widzicie, to taki budynek. Mhm. Trochę mi wyszedł ten, ale tamten jeden mi krzywo wyszedł budynek. O, się trudno musi. Wchodzę na dół się. No, trzy takie coś mamy sobie tutaj. E, taki kąsik. Pokażę wam kolejny budowlę. Taki, taki sam budynek, tylko z innych części i trochę nie uszedł, nie wyszedł mi. Tu jest taki szyk, balkonik, po, balkonik, widok na hotel. Tu na widok na szpital. Takie lampy się dowaliłem. Chodź. Cyk. Mamy. O, widać tam domek. Budujemy, budujemy. Coraz więcej budowli się. Jest, jeszcze muszę do środka dobić. Do budynku. O, budyneczek mamy. Ja już tam w środku będzie. Wam pokażę kolejny budynek. Jaki zbudowałem. No, Tu zbudowałem tak, taki, o. Tak. Skrzynki, nie skrzynki, łóżka, nie łóżka. Tu jest taki proszę to. O, o. Teraz wam tu pokażę z góry te trzy budynki. Tu jeden mam. No lepiej na całe miasto wam pokażę. O. Cyk. Tu mam takie. Tu kolejny budynek do wzlotu ptaka. O, taki budyneczek mamy jeden. Teraz dookoła drugiego budynku liście jakieś położymy. Taki jeden. Tu drugi taki, o. Z okienkami, z lampami. Zrobimy sobie jakieś listki dookoła budynku. Co? No ładnie to jest. Hmm. Liście jakieś. Dębowe liście tam. Taki żywy płot będzie. Taki żywy, żywy płot. Zbudujemy sobie żywy płot. O. Tutaj już nie może być. Dobra. Zobaczmy, że w hotelu łóżka już są. No łóżek nie ma, muszę łóżek trochę położyć. Łóżka jakieś. Taki mały pokoik. Tu coś mi myszka wypada. Pada. Łóżka jakieś chyba. Mhm. Gdzie te łóżka są?
Mam jakieś tam łóżka mam. Wszystkie takie same, weź na innym piętrze łóżka. Taki mały hotel, bo mi czasem za, za wąsko mi wyszło i dlatego. Muszę szerszy zrobić. Szerszy muszę ten zrobić taki hotel. To dwuosobowy. W następnym odcinku będzie szerszy ten hotel. Pokoje, nie hotel. Szerokie będą. Hmm. Następny odcinek będzie szerokie łóżka będą mieli. Wszystkiego jednego koloru łóżek nie będę kładł. U góry weź ten inny kolor. O, muszę w następny hotel zrobić większy. Szerszy muszę zrobić ten budynek.
Jakoś tam wyszło. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, tych budow nowych, co wam pokazałem tutaj. Tu jeden budynek nowy, tu drugi budynek nowy, tu trzeci budynek nowy. Całe miasto też wam pokażę. Tak wygląda całe. Dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania tego odcinka. Zapraszam do poprzednich odcinków, do playlisty. No i zobaczymy, co nas dalej będzie czekać. Końcówką. Dzięki, na razie.